Michał Szpak jest bez wątpienia jedną z barwniejszych postaci polskiej sceny muzycznej. 31-latek uwielbia bawić się wizerunkiem, o czym świadczą oryginalne stylizacje, wręcz przebrania, w których pokazuje się podczas publicznych wystąpień. Na niedzielną wizytę w Dzień Dobry TVN Michał również ubrał się tak, by nie sposób było przejść obok niego obojętnie. Jaślanin przywdział cekinowy kolorowy kombinezon z głębokim dekoltem i bufiastymi ramionami, do którego dobrał beżowy płaszcz, szalik z napisem Harry Meghan oraz buty na obcasie z wyjątkowo wysoką platformą. To jednak nie koniec. Największą uwagę przykuwał jego makijaż. Wokalista zdecydował się pomalowaną na metaliczny kolor twarz przyozdobić ogromną ilością diamentów, które zasłaniały mu nawet oczy. Podczas rozmowy z prowadzącymi śniadaniówkę Michał potwierdził to, co powiedział w wywiadzie udzielonym niedawno żurnaliście, a mianowicie, że pragnie zostać ojcem. Tak, to prawda, chcę mieć w przyszłości dziecko, zareagował na pytanie zadane przez Annę Kalczyńską, dodając jednak, że wciąż czeka na odpowiedni moment, by założyć rodzinę. Jeszcze teraz o tym nie myślę, no może to nie jest odpowiedni czas na to, ale kiedyś na pewno, zapowiedział.